Hmm, dzień dobry ludzie, witam was w poradniku y, jak, jak zmienić wygląd pasa w World Wrestling MPire dwa tysiące czternaście. Dobrze, więc zaczynamy. Najpierw co musimy zrobić, to wejść w folder, gdzie mamy zainstalowane World Wrestling MPire dwa tysiące czternaście. Yy, chwila, ten Bandicam coś mi wyskakuje. A, zresztą nieważne, dobra, jedziemy. Yy, dobra, i następnie musimy wejść w Items i Textures. I tutaj tak, i teraz, no niech tam, chwila. Dobra, okej, już mi otwiera. I dobra, i tutaj mamy ten właśnie oto, oj, przepraszam za tę skrzypę, ale niestety mam takie krzesło, ale musiałem się zmienić swoją pozycję. I okej, i po prostu bierzemy, klikamy, ee, gdzie to było? Kurde, otwórz za pomocą i Painta na przykład. Co kompa? Krótko powiem, dlaczego nie ma filmików na moim kanale. Po prostu jestem bardzo zajęty nie tylko szkołą, też innymi różnymi sprawami. I po prostu nie mogę i dlatego swój kanał zawiesiłem do pierwszego marca. Znaczy, nie zawiesiłem tak dokładnie, tylko filmiki będą się pojawiać yy, nie codziennie, tak jak to było dotychczas, tylko będą się pojawiać co no trzy cztery dni. Dobra, ale nie o tym. Dobra, i tutaj mamy y, ten pas, dobra. I teraz możemy go sobie przerobić jak chcemy, na przykład możemy wypełnić i se zamiast możemy złotego to sobie walnąć. Oj, coś mi nie wychodzi. Aha, bo to jest tak zrobione. Nieważne. Możemy sobie na przykład pędzel przylupować, że tak powiem, przybliżyć znaczy się. I dokładnie sobie wszystko obrobić. Innego sposobu nie ma na edycję tego pasa, chyba że w Gimpie. I możemy sobie specjalnie wszystko zedytować. Ja tak sobie jakoś zedytuję. Tak tego nie zapiszę, bo nie chcę mieć takiego wieśniackiego pasa. Ale nieważne, i tak nie i, i tak możecie, i tak możecie każdy dowolny. Chwila. Tak możecie każdy. Możecie ym, krzesło, tak sobie zmienić, to pudełko. Wszystko po prostu możecie tym sposobem. Możecie tutaj, ym, jak to było, stół komentatorski zmienić, yy, tą krzesło takie, takie, bo tutaj to jest takie metalowe krzesło, takie srebrne, a to mamy takie, takie niebieskie, takie jakby z taką gąbeczką, no wiecie, o co mi chodzi. Tutaj możemy to takie do ochrony, tutaj mamy to takie, ten takie, yy, ten taki monitor, co jest zawsze przy tego, yy, przy Stole komentatorskim i możemy tutaj wszystko zmienić. Tak, tutaj jest jeszcze jeden folder, bronie. Tutaj tak samo. I to by było na tyle. Widzimy się w następnym filmiku, a następny filmik to będzie jak, pod, jak, jak y, sobie do gry y, World Wrestling Empire stawić po prostu nowe, nowe tego, mm, na przykład na, najnowsze tego, y, no po prostu tak, takie stroje wrestlerów y, na World, na Wrestling Empire Creations na Facebooku, a i tam co jakiś czas wstawiają najnowsze stroje i tam stamtąd sobie możecie ściągnąć. Dobra, a ja się z wami żegnam, cześć.